No witam wszystkich w pasiece. Mamy dzisiaj trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i postanowiłem już podać swoim pszczołom taką niewielką dawkę syropu, syropu z piołunem. Jest to syrop jeden do jeden, czyli litr wody, kilogram cukru i do tego dolewam wywar z piołunu. Ale najpierw trzeba zrobić ten wywar z piołunu. Może najpierw tym się zajmiemy.
Mam suszony piołun. To jest piołun zebrany jesienią, on jest kwitnący, no i wysuszony. Więc teraz co? Muszę go po prostu do tego garnka pociąć w całości. Z łodygami, z kwiatkami. Cały ten piołun po prostu potnę i napełnię tym zielem cały garnek. To jest jakieś siedem litrów garnek. I zaleję wodą, tak żeby się cały zamoczył, i będę go gotował około dwóch godzin na wolnym ogniu, żeby tylko tak delikatnie bulgotał. I po dwóch godzinach takiego gotowania mam gotowy wywar, który dolewam do syropu. Przyjąłem taką proporcję na podstawie oczywiście informacji z internetu, żeby dolewać na trzy litry syropu około sto mililitrów tego wywaru. Podobno można więcej dolewać, ale to jest kwestia tego, czy pszczoły będą chciały pobierać. Będzie zbyt gorzki i nie będą może chciały pobierać. Dlatego, dlatego taka proporcja y, sprawdzona przez kilka lat przeze mnie, pszczoły pobierają bez problemu. Y, a y, czy to pomaga? No, y, dwie główne przyczyny. Y, piołun odstrasza podobno, odstrasza warozę. Może ma to wpływ na, nie wiem, na jej liczebność w ulu, ale przede wszystkim działa zapobiegawczo przeciw chorobom układu trawiennego, czyli głównie nozema, tam i inne takie, takiego typu choroby, które mogłyby wystąpić u pszczół na wiosnę. W tym roku może nie jest to wielki problem, bo pszczoły się dość wcześnie obleciały, ale teraz w sumie bardzo mało latają, bo jest ciągle pochmurno, ciągle tak dość chłodno, w ciągu dnia około ośmiu do dziesięciu stopni, stopni nie ma słońca, to one nie wylatują za bardzo z ula. Tym bardziej trzeba je podkarmić, bo może im braknąć jedzenia. A taka, taka mikstura myślę, że jest Jak najbardziej ani yy, nieszkodliwa, a yy, może zapobiegawczo działać. Także szykuję wywar z piołunu. No to do roboty. Tak, dwie ściąłem. No podejrzewam, że wejdzie tutaj ze dwadzieścia takich łodów, no, roślin. No i okazuje się, że cała ta wiązka się praktycznie zmieści do garnka. Tak. To co na początku cała ta wiązka się zmieściła do tego garnka. Biorę pięć, pięć litrów wody, wiadereczko, zalewam. O, jeszcze troszkę mało. Jeszcze wejdzie ze dwie litry. Tak jest. O. Tak, to pod przykryciem na wolnym ogniu będzie się gotować dwie godziny. I to będzie ten wywar, który potem dokładam do syropu, żeby podkarmiać pszczoły na wiosnę. Oczywiście można to i na jesień przy podkarmianiu na zimę, bo tak samo ten pokarm może być em, po prostu zapobiegawczo. No to gotujemy.
No to mam już gotowy syrop z wywarem z piołunu. To jest taka herbatka w woreczkach e, śniadaniowych. E, zamknięte, zawiązane tak, żeby powietrza nie było w środku. I tak będę podawał e, pszczołom. E, kładąc je na ramki bezpośrednio. E, rozpaliłem podkurzacz, żeby było troszkę bezpieczniej. O, bo pszczoły są na wierzchu, więc o, trzeba ich trochę zgonić z, z ramek. No, uciekajcie, uciekajcie, bo was przygniotę. O, i, i tak, żeby ich nie poprzygniatać, kładę taki woreczek. Tu jest kubek około trzystu mililitrów syropu i igłą od strzykawki robię jedną dziurkę. I, i tak, i tak zostawiam.
Widzę, że tu jeszcze na bocznych ramkach, przynajmniej w tym ulu, jakiś pokarm jest. Także chyba nie jest tragicznie, chociaż, chociaż prawdę mówiąc się trochę obawiam, bo, bo te pszczoły w marcu to niewiele co latały. Może, może ze dwa dni, pierwsze, pierwsze dni, może trzy marca, a potem ciągle nie więcej niż osiem dziesięć stopni, pochmurno. To jest yy, yy, niby fajny, ciepły, fajna, ciepła wiosna, ale tak naprawdę nie do końca tak to jest dobrze. No i tak po kolei. Widać, że pszczół się, pszczół się już chyba namnożyło. No bo one ponad miesiąc, albo około miesiąca już co najmniej czerwi. A może nawet ponad miesiąc. O, i tak kładziemy, uciekajcie, żeby was tam nie przygnieść. Tak, tak robię jeden, o, jedną dziurkę, żeby ewentualnie gdzieś tam mogły poczuć ten syrop, a resztę sobie poprzebijają. Tu nie mam tej nadstawki. O, to jest ciągle ten sam ul, który pokazywałem. O. Wydaje się, że jest e, osiem ramek pszczoły już. No uciekajcie, bo nie chcę was zgniatać. Po co macie się niepotrzebnie tam gnieść. O. No. O.
No i tak wszystkim rodzinom chcę podać taką pobudzającą, troszkę powiedzmy leczniczą dawkę syropu. Czy to jest ym, pokarm, czy to jest taka herbatka lecznicza, to już szczegół, ale e, coś takiego robię już kilka dobrych lat i wydaje mi się, że to dobrze działa na pszczoły. Pewnie nie jest to konieczne, pewnie i bez tego by się obeszło, ale jako że lubię przy pszczołach robić, chcę o nie dbać jak najlepiej, więc im daję taką e, herbatkę z piołunem. I e, nawet jakby popatrzeć po tych ulach, to naprawdę e, jakiegoś tam problemu z nozemą nie ma. Przetestowałem taki sposób dawania tego, tego syropu z piołunem i dobrze się to sprawdza. Pszczoły mam, wydaje mi się, w miarę zdrowe. To wszystko. Na razie dziękuję. Do zobaczenia, bo mam do przełożenia jeden ul, znaczy ze starego ula do nowego i jak będę to robił, to byśmy zobaczyli przy okazji, tylko musi być cieplej, bo dzisiaj znowu za zimno, osiem stopni, może siedem nawet. To byśmy zobaczyli, co tam się dzieje w tej rodzinie. Więc do zobaczenia.